Zgodnie z zapowiedzią nasi goście już w studiu Maciej Konieczny, pan poseł Partii Razem i pan europoseł Prawa i Sprawiedliwości Patryk Jaki. Chciałabym panów zapytać, od, zapytać na początek o propagandę zwycięzców. Obejrzałam takie media, które nie zaprzestają podlizywania się rządowi i z tego podlizywania się wychodzą już jakieś kuriozalne informacje, bo dowiedziałam się między innymi, że wygraliśmy jakąś wielką bitwę powietrzną nad Polską. Użyliśmy najcięższego sprzętu, jakiego mogliśmy, najdroższego, żeby strącić trzy drony, które, jak mówią niektórzy internauci, można byłoby strącić za pomocą włóczni, tylko trzeba byłoby wiedzieć, skąd nadlatują. Chciałabym panów zapytać, czy taka propaganda wielkiego zwycięstwa nad Rosją nam pomaga, czy bardziej szkodzi?
Ja bardziej bym ufał jednak niż internautom dowódcom polskiego wojska w zakresie tego, co jest możliwe i dlaczego nie używaliśmy włóczni w, tym, w, te, w, te, w tej konkretnej e, sytuacji. Co do propagandy sukcesu, to ja tak samo jak wtedy, kiedy podczas pełnoskalowej napaści e, Rosji na Ukrainę e, było ważne, żeby dać sygnał jedności e, polskiego społeczeństwa, polskiej klasy politycznej. I oczywiście tu trzeba uważać, gdzie kończy się ta potrzebny pokaz e, wspólnoty i wsparcia dla Polski, bo mówimy w takich sytuacjach bezpośredniego zagrożenia nie o wsparciu dla Donalda Tuska czy Mateusza Morawieckiego, nie Tuska czy Kaczyńskiego, ale dla Polski. Ja uważam, że to jest dobre, że w takich momentach zagrożenia jakoś powściąg- trochę tą krytykę powściągamy i, e, i jednak pokazujemy, że nie da się nas tak łatwo podzielić. I to sobie cenię i dlatego na przykład wystąpienie e, byłego ministra obrony narodowej e, Błaszczaka w, w Sejmie było dla mnie przekroczeniem tej granicy e, w tym momencie.
Ale ja nie o to pytałam.
Natomiast oczywiście trzeba uważać, żeby w tym e, wsparciu e, czy organizowaniu się wokół flagi i wsparciu rządu, który w sytuacji zagrożenia, nie pójść za daleko i żeby umieć oceniać swoje własne możliwości.
Ja pytałam, ja pytałam o przesadę, która dociera do naszych widzów, do Polaków. Przesada, z której wynika, że my jesteśmy oto Polakami, wielkimi zwycięzcami zbrodniczej Rosji. Pokonaliśmy ich w wielkiej bitwie, podczas kiedy strąciliśmy trzy drony, które były prowokacją. Myślę, że powinniśmy tutaj zachować jednak pewne proporcje w komunikowaniu się ze społeczeństwem.
Jeżeli zgadzamy się na przykład, że te drony były prowokacją, to Mariusz Błaszczak w Sejmie powiedział, że powinniśmy za wszelką cenę strącić każdego drona. Rozumiem także te, które są wabikami, mają dokładnie temu służyć, żebyśmy ponosili koszty, e, bardzo duże koszty strącania tych dronów, które są po to tylko wysyłane. Więc jeżeli mamy mówić o niemądrych komunikatach, e, które padły w ostatnich dniach, to jest jeden z nich. Ja się zgadzam, że jest wiele rzeczy, o których powinniśmy porozmawiać. Jeżeli chodzi o obronę przeciwdronową, no nie mamy jej w tym momencie na poziomie, który chcielibyśmy, co oznacza, że z jednej strony po prostu je, trudniej jest nam się bronić, a z drugiej strony jest to dużo bardziej kosztowne, bo używamy narzędzi, które, e, które nie, nie powstały do tego, żeby walczyć z tanimi rosyjskimi czy rosyjsko-chińskimi dronami. Tu się zgadzam i o tym należy rozmawiać.
I tutaj kluczową kwestią jest chociażby bardzo nikłe nakłady na badania i rozwój w polskiej armii. My mamy bardzo duże nakłady w tym momencie na wojsko, ale udział w nich badań, badań i rozwoju jest niewspółmiernie niski.
A do tego pewnie jeszcze dojdziemy. Patryk Jaki. Jak pan ocenia tę sytuację i to, w jaki sposób rząd komunikuje się społeczeństwem? To, o czym opowiada, co mówi, próbując społeczeństwo uspokoić i przy okazji wystawić pierś do orderów.
Znaczy, tak jak Tusk komunikuje się ze społeczeństwem, to znaczy jego wczorajszy tweet, gdzie w jednym, tym samym komunikacie z jednej strony apeluje o jedność i dokładnie w tym samym tweetie atakuje zresztą kłamliwie swoją konkurencję polityczną, to to jest typowy Tusk. E, więc chodzi też o to, żeby społeczeństwo bardzo dobrze potrafiło rozpoznać, kto jak działa, bo rzeczywiście jedność w takiej sytuacji by się e, przydała, bo to byłby silny komunikat do Rosji. No ale z drugiej strony przecież my też nie możemy zamykać oczu na rzeczy oczywiste, to znaczy ten, to, co się stało, to był element testu rzeczywiście, w tym zakresie się zgadzam i ten test miał kilka takich obszarów. Pierwszy obszar to Putin przede wszystkim, i uważam, że to było dla niego fundamentalne, on chciał sprawdzić, czy my w ogóle, czy NATO w ogóle działa i czy pętla decyzyjna będzie i czy w ogóle my nie będziemy bali się strzelać. To, no i akurat ten test uważam, że został zdany.
Punkty dla NATO.
E, dlatego, że myślę, że mogli być zdziwieni. Wielu pewnie na Kremlu obstawiło, że patrząc na to, na ten Zachód, jak to wygląda, to że pewnie oni w ogóle nie będą w czasie potrafili rozpoznać, strzelić, będą się bali i tak dalej. I jednak to jest dobry komunikat. No ale są rzeczy, które rzeczywiście trzeba nadrobić. To znaczy, po pierwsze, jeżeli chodzi i no tutaj no też trudno, żebym, żebym, żebyśmy krzyczeli Tuskowi brawo, skoro my widzimy, że jeżeli chodzi o systemy rozpoznania antydronowego, które zakupił nasz rząd na ostatnią chwilę jeszcze, yy, polski system Sky Control, yy, który okazuje się, że od półtora roku nie może być wdrożony do polskiej armii. I trwa jakiś kompletny cyrk w tym zakresie, to znaczy odsyłanie pism z Ministerstwa Obrony do Ministerstwa Infrastruktury i wzajemnie te ministerstwa analizują, czy on może działać. Tymczasem polski system Sky Control działa w Norwegii, w Zatoce Perskiej, Kupiły go właśnie, kupiła go właśnie Litwa, działa w państwach bałtyckich, działa dobrze na Ukrainie, wszędzie działa, tylko nie w Polsce. Polski system, prawda? Więc to jest, to jest odpowiedzialność Tuska, ja mam o tym nie mówić, to jest w interesie polskiego państwa, żeby mówić, że to, co oni zrobili, to jest skandal. To znaczy, no, tym bardziej, że w tym samym czasie pojawiła się informacja w niemieckich mediach, które by, których bynajmniej ja nie redaguję, że akurat konkurencyjny system do tego polskiego, system niemiecki, ma być zakupiony przez Polskę, że Niemcy się nie martwią, swój przemysł ma być zakupiony przez Polskę, więc to się pojawiają się naturalne pytania w tym zakresie, Czy jeżeli ten system, no widać, że jakoś nie chce być wdrożony, że nie ma woli, żeby wdrożyć ten polski system, no to zadaje się dlaczego? No i tutaj pojawia się podpowiedź, dlaczego można
Przerwę panu na chwilę, bo jestem ciekawa, co pan poseł z Partii Razem na ten temat uważa. Mamy dobry system, niektórzy mówią wręcz, że świetny, produkowany w Polsce, więc w przypadku zagrożenia mamy dostęp do producenta, możemy do niego nawet na kołach pojechać i załatwić, żeby nam zupdate'ował ten system. To dlaczego my patrzymy jednak w stronę Niemców? Bo co?
To jest oczywiste, że w maksymalnym stopniu powinniśmy być niezależni, o ile to tylko możliwe, jeżeli chodzi o naszą obronę. Więc jeżeli mamy do wyboru polski system i system niemiecki, to powinniśmy wybrać polski. Powiedziałbym nawet, nawet jeżeli miałoby to być odrobinę drożej, bo, bo to ceną jest to, że jesteśmy niezależni. Jeżeli ten system jest sprawdzony w innych krajach, to nie ma powodu, żebyśmy z niego nie korzystali i kupowali u konkurencji. Jeżeli e, dziwne rzeczy się dzieją w związku z tym systemem i on nie jest wdrażany, a preferowany jest system niemiecki, to należy się temu dokładnie przyjrzeć, bo istnieje podejrzenie, że, że jest jakaś preferencja.
A myśli pan, że obecny rząd brzydzi się tym systemem, dlatego że zamówił go PiS?
Nie, nie, niestety, niestety bym się nie zdziwił, ponieważ ta wojna e, Platformy z PiS-em w obie strony, zupełnie szczerze, w obie strony i niestety w obie strony jest słabe i tak samo jak to wystąpienie Mariusza Błaszczaka, ministra
On jest skażony PiSem? Strasznie to jest słabe. No dobrze, ale obecnie, ale
Co tam było takiego, co pana tak uderzyło?
Co, co mnie uderzyło?
obecnie, obecnie Prawo i Sprawiedliwość nie rządzi, więc może zostawmy opozycję, bo już wystarczająco rząd uznał ich za zdrajców i putinistów, pisząc, publikując jakieś bzdury, których żaden z dziennikarzy nie był w stanie zweryfikować.
Uderzyło? Tak, jasne. Panie, oczywiście, ja nie, ja, ja nie, ja co, co do... Ja nie mam potrzeby takich zaklęć, zaklęć wypowiadać. Mam tylko przekonanie, że w, w kwestii polityki zagranicznej obronnościowej jeszcze w dwudziestym drugim roku zarządów Prawa i Sprawiedliwości ten poziom wojny politycznej między PiS-em i Platformą tak bardzo nie paraliżował naszej chociażby polityki zagranicznej i zdolności do organizowania własnej obrony.
No tak, ale teraz paraliżuje z punktu widzenia rządu, bo to rząd. Ja zapytałam pana, czy rząd się brzydzi tym,
Powiem tak, jeżeli, jeżeli